Ude-hishigi te-gatame. W tłumaczeniu nazwy tej techniki na język polski możemy użyć określenia dźwignia na staw łokciowy przy użyciu ręki. Ude to jest ramię, gatame obezwładnienie, te ręka, hishigi natomiast jest słowem, które nie da się dosłownie przetłumaczyć na język polski. Hishigi jest to czasownik oznaczający łamanie, ale w taki sposób, jakbyśmy wzięli dwa końce kija bądź jakiegoś gałęzi czy innego patyka i zbliżyli te dwa końce do siebie. Wiadomo, że ten patyk, kij, gałąź w środku pęknie i się złamie. Oznacza to, że dźwignia będzie zakładana w formie próby zgięcia stawu łokciowego w kierunku przeciwnym do naturalnego. Bo na staw łokciowy możemy atakować dźwignię właśnie poprzez zgięcie w drugim kierunku albo poprzez obrót w stawie. I nie o obrót w stawie będzie tu chodziło, tylko właśnie o zgięcie w drugim kierunku. Ude-hishigi te-gatame to technika z grupy Kansetsu Waza, a zatem jest to dźwignia. W związku z tym dla bezpieczeństwa przyjęliśmy zasadę, że dźwigni i duszeń nauczamy adeptów dopiero tych, którzy przygotowują się do egzaminu na czwarte kyu, czyli na stopień oznaczony pomarańczowym pasem. W przypadku dzieci możemy liczyć już na tyle duże doświadczenie i staż na macie, że każdy będzie wiedział, jak zastosować tą dźwignię, ażeby nie zrobić komuś krzywdy. Zapraszamy do prezentacji. W celach prezentacyjnych dźwignię Ude-hishigi te-gatame możemy założyć w pozycji stojącej. Oczywiście mówimy o celach prezentacyjnych. W walce mogą istnieć inne przepisy. W celu założenia dźwigni ręką, która jest dalej od mojego ukego, chwytam nadgarstek ręki, która jest bliżej mnie. Przyciągam sobie tą rękę do siebie, już dbając o to, aby ustawić łokieć w moim kierunku. Następnie drugą moją ręką wjeżdżam pod pachą i chwytam dalszy kołnierz mojego ukego. Na koniec, przyciągając dłoń do siebie, odpychając ręką tułów do tyłu oraz prostując moją rękę w łokciu, zakładam dźwignię.
Ude-hishigi-te-gatame to jest jedna z wielu technik, które mają w nazwie hishigi. Wszystkie te techniki mają właśnie tą jedną wspólną cechę, że są dźwigniami na staw łokciowy, gdzie dźwignia jest zakładana w sposób taki, że próbujemy zgiąć ten staw łokciowy w kierunku przeciwnym do naturalnego. Dziękujemy.